A to dzień dobry, to wy już tu? Ot ja dzisiaj jak zachaniajko jaki wyglądam, w chuścinie, w zapasce, jak kosznica jaka, bo ja z obrządku dopiero co wróciła. Ta mówię, zagnietę pirogów jeszcze, niech pośniadają jak ludzie, a nie jaką paciarę będą jeść, te pirogi bryzgane najlepsze. No ta ja chcę zagniatać ciasto, patrzę, ja mojej niecki ni ma. I Juśku, mówię ja do syna, ta gdzie moja niecka, cóżeś ty z nią zrobił? A on nie wie, on durnowaty kałamyk bisnowaty, bodaj by go licho wzięło, nie wie. Ty cholero jedna, mówię, ty mnie niecki szukaj, bo jak kopystką zdzielę po plecach, to se popamiętasz. A on ci meszty wyglancował i on do panny idzie. Ta do jakiej panny, mówię ja mu, ta w pole ojcu żywicielowi pomagać, a nie do panny ty idziesz. Ta charapa ino wziąć na tych młodych kawalerów. Oj, to jaka to panna, mówię ja wam, taż to gidowa, śmiergiecza. Ach, taka to niezdala po świecie łazi, ani to do Boga, ani to do ludzi. Jakaż to panna, jaka mać, taka nać, mówię ja wam. Ani to urodliwe, ani to mądre. Ot wymaluje pysek i myśli już, że ona urodliwa. Na złota nawiesza łańcuszków, a to złoto, te łańcuszki to ino do piekła ciągną, nie do Boga. Ta mówię ja mojemu Juśkowi, ta do Kaśki ty idź, a to zgodna, robotna dziewucha, a nie takie szaławiło po świecie lata jak ta. Ale nie, on swoi wie. Tym młodym to się w dupach poprzewracało. Obrok im ino w dupach gra, mówię ja wam, nie przegadasz. Oj, wy nie wiecie, co to bida, nie wiecie. A mnie już tak kłęby bolą od roboty. Idę spocząć. Bywajcie zdrowe.